Razem z przyjaciółkami organizujemy sobie wspólne wyjścia, wyjazdy, y, rozmawiamy na różne tematy, jakieś wspólne wieczorki spa.
Przede wszystkim rozmawiamy długo, cały czas na ten sam temat, aż nam się wyczerpią wszystkie pomysły.
Przede wszystkim kontakt telefoniczny, es em esowy. Jeżeli jest taka potrzeba, to jestem dwadzieścia cztery godziny na dobę, e, dla niej.
Ważna jest świadomość tego, że nie jesteśmy same. Nie zawsze możemy się spotkać, nie zawsze możemy zadzwonić, ale zawsze musimy wiedzieć, że możemy na sobie polegać. Zawsze musimy wiedzieć, że jeżeli ja zadzwonię czy przyjadę, to ta druga osoba uzyska ode mnie wsparcie, pomoc, chociażby tylko słowną.
Jeżeli chodzi o zdrowie, to głównie badania profilaktyczne, badania krwi, wizyty u ginekologa, U S G piersi.
Rozmawiamy o tym, jakie mamy problemy i ewentualnie polecamy sobie na przykład jakichś konkretnych lekarzy albo badania, jakie powinniśmy wykonać.
Przede wszystkim rozmawiamy o sprawach kobiecych, motywujemy się do badań profilaktycznych, żebyśmy co roku się badały.
Poruszamy kwestie e, dla nas najistotniejsze, czyli badań profilaktycznych, dlatego że część kobiet, w tym również ja czy ktoś, któraś z moich przyjaciółek, niestety boimy się robić badań.
Jeżeli chodzi o motywację, to chodzimy wspólnie na siłownię, jakieś zajęcia, pilates, joga, wspólne spacery.
Staramy się znaleźć czas, żeby umówić się przynajmniej na jakiś basen albo spacery i trochę aktywnie spędzać czas.
Przede wszystkim, e, na swoim przykładzie, gdzie miałam problem zdrowotny bardzo duży, motywuję, e, koleżanki, przyjaciółki, żeby się co rok badały.
Jedna się pochwali, że zrobiła mammografię, druga, że U S G piersi, no trzecia na przykład nie zrobiła nic w tym kierunku i wtedy ją motywujemy, chociażby dlatego, że bez względu na wiek, każda z nas jest ważna, nawet ta, która nie ma rodziny, jest też ważna dla wielu osób, a poza tym dla samej siebie, żeby mogła po prostu żyć pełnią życia.
Zależy mi na Twoim zdrowiu i chciałabym, żebyśmy jeszcze, e, przeżyły wiele wspólnych przygód, więc uważam, że warto się badać.
Żeby badała się, bo bardzo mi na niej zależy i żeby zrobiła to dla siebie i dla mnie.
Masz rodzinę, masz dla kogo żyć.
No właśnie, najważniejsze jest to, żeby e, można było żyć pełnią życia z uśmiechem, bez, bez niepotrzebnej, e, bez niepotrzebnych trosk z typu, że coś jest nie tak i że coś muszę zrobić, bo tego życia zostało mi niewiele na przykład. Życie przede mną, jestem zdrowa, profilaktyka zaliczona, idziemy do przodu.